Portal samorządowy od dwa tysiące dwunastego roku prowadzi prestiżowy konkurs, którego celem jest wyróżnienie inwestycji komunalnych, które w danym roku wybiły się ponad przeciętność. W tym roku w gronie nominowanych do miana Top Inwestycje Komunalne dwa tysiące dwadzieścia dwa znalazło się Liceum Ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza w Piastowie.
To jest rzeczywiście takie działanie, no przede wszystkim prestiżowe. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy wśród dwudziestu pięciu inwestycji, na które można oddać swój głos poparcia. Zachęcam od razu do tego poprzez głosowanie internetowe. Wydaje mi się, że to, że znaleźliśmy się wśród tych dwudziestu pięciu inwestycji, dowodzi tego, że udało się zrobić coś dobrego w sensie budowy nowego obiektu edukacyjnego, ale nie tylko edukacyjnego.
Magistrat od samego początku podkreślał, że cel edukacyjny inwestycji to niezaprzeczalnie najważniejszy wymiar projektu, ale duży nacisk postawiono także na funkcję społeczną tego miejsca. Dzięki tej inwestycji Piastów zyskał między innymi nową siedzibę główną dla biblioteki publicznej, nowoczesną halę sportową czy nawet nowe miejsca parkingowe w centrum miasta. Inwestycja to również nowoczesne i ekologiczne rozwiązania.
No dość powiedzieć, że osiemdziesiąt procent zapotrzebowania na, na ciepło pochodzi z geotermii, nie, nie tej głębokiej wprawdzie, tej płytszej, ale zasilanie pompami ciepła z, z sześćdziesięciu dziewięciu odwiertów, bo tyle powstało na głębokość stu trzydziestu pięciu metrów, to, to rozwiązanie pozwala zagos-, za-, zagospodarować, że tak powiem, zapotrzebowanie na, na energię cieplną wymaganą dla tego okazałego kompleksu budynków w osiemdziesięciu procentach. Pozostałe dwadzieścia procent zarezerwowane są na ogrzewanie gazowe. Jest nowoczesna, superwydajna kotłownia, która tak notabene w ciągu dwóch lat istnienia tego, tego, tego kompleksu budynków praktycznie nie musiała być na dłuższy czas włączana, tylko w momentach dużego spadku temperatur. Więc jak widać, ta geotermia, która, która z kolei też obsługiwana jest od strony elektrycznej przez instalację fotowoltaiczną na dachu budynku, Praktycznie zabezpiecza potrzeby cieplne całego tego kompleksu budynków.
Warto także przypomnieć, w jaki sposób budowa nowej siedziby liceum była sfinansowana.
Zainteresowanie przede wszystkim kolegów samorządowców budzi formuła, w jakiej ta szkoła została zbudowana. To jest partnerstwo publiczno-prywatne i w czasie, gdy szkoła była budowana, więc od, od początku maja dwa tysiące dziewiętnastego roku do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, była to największa inwestycja tego typu realizowana w Polsce, więc w formule partnerstwa publiczno-prywatnego i obiekt publiczny, w tym wypadku edukacyjny.
Warto również zaznaczyć, że partner prywatny inwestycji jest odpowiedzialny za świadczenie usług utrzymania budynku. Całkowity koszt inwestycji to niecałe osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Umowa P P P została podpisana na dwadzieścia lat. Przez ten czas inwestor będzie pobierał wynagrodzenie w formie opłat za dostępność. Swój głos można oddać na stronie portal samorządowy kropka p l.